Ośrodek Wspierania Organizacji Pozarządowych świętuje w tym roku piękny srebrny jubileusz. To już ćwierć wieku pracy, projektów, spotkań i zmian, jakie organizacja wniosła w życie wielu ludzi w naszym regionie i w całej Polsce. Dzisiaj porozmawiam z obecną prezeską OWOP-u Iwoną Zaborowską, która od 2021 roku stoi na czele organizacji. Cześć Iwona, bardzo się cieszę, że znalazłaś dla mnie chwilę czasu.
Cześć.
OWOP ma już 25 lat, ale wróćmy do początku. Powiedz mi, jaki był impuls do stworzenia stowarzyszenia?
To był tylko taki przełomowy moment w działalności ludzi, którzy to stowarzyszenie założyli. To osoby, które z sektorem były i są związane dużo, dużo dłużej i pewne działania podejmowane w innych organizacjach, czy zaangażowanie się w inne programy, które na tamte czasy były bardzo, teraz powiedzielibyśmy innowacyjne, a wtedy mówiło się, że one są bardzo nowatorskie, dotyczyły obszarów, które u nas w Polsce były mało znane i to właśnie było, myślę, takim impulsem do tego, żeby zawiązać stowarzyszenie, żeby ludzie, którzy działają na rzecz sektora w ramach innych programów czy innych inicjatyw, mieli takie swoje jedno, trudno powiedzieć miejsce, ale żeby działali pod jednym szyldem. Natomiast sama idea, sama inicjatywa na pewno była dużo, dużo wcześniej i wywodziła się też z innych organizacji, innych programów, w ramach których działali członkowie założyciele.
A czy na przestrzeni tych lat jakoś zmieniła się misja lub sposób działania OWOP-u?
Z pewnością to nie ulega wątpliwości, świat się zmienia. Ostatnie lata pokazały nam dynamizm tych zmian, ale myślę, że na przestrzeni lat ta misja, można powiedzieć, może nie to, że była zupełnie inna, ale niosła za sobą inne cele, inne działania. Jak OWOP zaczynał działalność, to trudno było mówić o sektorze, mówiło się o działalności społecznej. I naszą misją było aktywizowanie obywateli, głównie sąsiadów, w miastach. Dopiero później wychodziliśmy w teren, inicjowaliśmy różne działania dla mieszkańców mniejszych miejscowości. Także myślę, że to na pewno jest duża zmiana. Zmiana wynikająca nie z tego, że temat się wyczerpał, tylko że otaczający świat się zmienia i że te cele też się zmieniają. Zmieniają się wartości, zmienia się gospodarka, zmieniają się pokolenia i to wszystko wymaga bycia na czasie, bycia bycia tam, gdzie rzeczywiście jesteśmy potrzebni. Zaczynaliśmy od programu takiego sąsiedzkiego, od aktywizowania osiedli w mieście Białystok. To było taki pierwszy program, który realizowaliśmy przy wsparciu funduszy amerykańskich, co było też nowością. Program Sąsiedzki Dialog.
Od kiedy jesteś w OWOP-ie? Bo wydaje mi się, że nie od początku.
Jestem prawie od początku, w bardzo różnych rolach. Towarzyszyłam, albo OWOP mi towarzyszył, bo myślę, że to, co w życiu osiągnęłam i to, co teraz robię, to jest też duża zasługa tego, że znalazłam się w zespole OWOP-u. Pamiętam inspiracje, które dostawałam od osób tutaj zaangażowanych, bardziej doświadczonych, od Basi, od Ewy, od Kasi. To dziewczyny często pokazywały mi, do czego mogę użyć swojej kompetencji, wykorzystać swoje kompetencje, żeby rozwijać i siebie, i sektor. Dla mnie bardzo często były to bardzo nowe doświadczenia i byłam wtedy, jeszcze nie miałam ich świadomości, więc były dla mnie czasem zaskakujące, żeby nie używać słowa trudne. Ale rzeczywiście dziewczyny miały dobre oko i myślę, że teraz jestem w tym miejscu, gdzie chciałam być, mimo tego, że nie miałam takiej świadomości, gdzie jestem, gdzie się rozwijam. Tak, to jest moje miejsce.
A powiedz mi, jak wyglądał dla Ciebie moment przejęcia funkcji prezeski w 2021 roku? Pamiętasz wtedy swoje emocje, przemyślenia, może zdenerwowanie?
Tak, to był moment, znaczy trudno powiedzieć, że trudny, bo my i zarządowo, i z Kasią bardzo długo się do tego przygotowywaliśmy, więc absolutnie nie było to zaskoczeniem ani dla zespołu, ani dla zarządu. Niektórzy sobie żartują, że to była taka modelowa sukcesja, do której żeśmy się przygotowywali, co nie znaczy, że ja byłam w pełni na to gotowa. Mimo tego, że kilkanaście lat działam jako członek zarządu, blisko byłam tej sfery zarządzania, podejmowania kluczowych i strategicznych decyzji, to zamiana biurkami, bo nawet tak to wyglądało, że z Kasią dosłownie zamieniłyśmy się biurkami, żeby siedzieć trochę w innych miejscach. To Kasia mówiła, że to jest takie też namaszczenie wizualne, że teraz ja. To byłam nawet zaskoczona tym, w jakiej niepewności byłam przez pierwszy rok. I to, że Kasia była obok mnie, że siedziałyśmy biurko w biurko, dodawało mi, nawet trudno powiedzieć, że pewności, ale miałam takiego dobrego ducha, który wiedziałam, że jak będę potrzebowała coś przedyskutować albo nie będę wiedziała, co zrobić, to że Kasia jest obok. Także ten pierwszy rok, nawet sobie żartowałyśmy, że trochę we dwie wtedy prowadzimy stowarzyszenie. Oczywiście Kasia dalej została w zarządzie, co też powodowało, że to było łatwiejsze. Tak, ale zaskoczona byłam chyba swoją niepewnością w podejmowaniu decyzji, taką niepewnością wynikającą z tego, Czy ja na pewno mogę o tym sama zdecydować, czy zarządowo, czy może wszyscy członkowie stowarzyszenia. I to towarzyszyło mi przez pierwszy rok. Myślę, że też przyzwyczajenie naszego zespołu, no Kasia była od zawsze naszą szefową, powodowało, że osoby, które wchodziły do pokoju, gdzie siedzimy razem z Kasią, to mówiły do nas po prostu, tak? Jako do osób, które w tej chwili zarządzają. Ale to tak, to takie emocje, tak? Nawet nie wiem, czy zdenerwowanie. Mhm.
A czy od początku miałaś swoją własną wizję zmian lub nowych działań, czy raczej chciałaś kontynuować to, co zaczęła Kasia Łotowska?
Myślę, że my jesteśmy przykładem takiego stowarzyszenia, gdzie oczywiście wiadomo, że lider powinien mieć jakąś swoją wizję, zarząd ma wizję, członkowie stowarzyszenia również, że my dosyć demokratycznie i w takiej dobrej współpracy podejmujemy wiele decyzji, co oczywiście czasem trwa dużo dłużej niż podejmowałaby je jedna osoba. Czasem się ze sobą nawet nie zgadzamy, ale mamy różne zdania, co powoduje, że potrzebujemy więcej czasu, żeby podjąć pewne decyzje. Więc trudno mówić, że to była wizja Kasi, a teraz jest wizja moja. Myślę sobie, że to jest wizja zarządu. Oczywiście z jakimś głosem takim wspierającym nas jako szefowych. Myślę, że w dużej mierze kontynuuje to, co zapoczątkowała Kasia. Misja naszego stowarzyszenia, nasze kluczowe obszary działania absolutnie się nie zmieniają. One pozostają takie same. Może trochę bardziej odważnie wchodzimy w ścieżkę biznesową i rozwoju działalności gospodarczej. Jeszcze nie jest to to, co bym chciała, ale mam poczucie, że żeby zapewnić taką stabilizację w finansowaniu, to musimy być bardziej biznesowi w tych obszarach, gdzie możemy być. I myślę, że to jest taka chyba zmiana w stosunku do kilkunastu lat poprzednich, gdzie koncentrowaliśmy się bardzo mocno na działalności statutowej i właściwie tylko taką żeśmy realizowali. Teraz oczywiście działalność statutowa jest wiodąca, jest kluczowa i misja wspierania ludzi, organizacji, działań społecznych dalej jest naszą wiodącą i kluczową misją. Ale marzy mi się o tym, żeby nasza działalność gospodarcza dała nam taką stabilność finansową, żebyśmy tą misję mogli nieprzerwanie z zaangażowaniem świata.
Czyli można powiedzieć, że to jest takie trochę podążanie z duchem czasu, współpraca z biznesem.
Pewnie tak, bo świadomość biznesu też jest większa, jest dużo większa otwartość na te działania społeczne. Pewnie wynika to trochę z przepisów, które są narzucane firmom, ale myślę sobie, że coraz więcej jest również w naszym regionie firm, które oprócz zarabiania pieniędzy, bo to jest główny cel biznesu i nie można udawać, że jest inaczej, myślą też o tym, żeby trochę zmieniać świat w różnych obszarach i że są w stanie współpracować, są w stanie dofinansować pewne działania społeczne, I mają z tego dużą frajdę i satysfakcję, czyli zarabiają pieniądze, ale też przyczyniają się do zmiany świata.
To może porozmawiajmy teraz o sukcesach OWOP-u. Jakie w ostatnich latach uważasz za najważniejsze i najbardziej satysfakcjonujące?
Myślę sobie, że sukcesy są małe i duże jakby ciągle, natomiast gdybym miała wskazać te najważniejsze, to pomyślałam sobie od razu o trzech. Jednym z nich jest na pewno zakup lokalu. To jest to coś, co daje i mi, i zespołowi poczucie, że stabilnie stoimy na czterech nogach. Mamy swój kawałek podłogi i to jest to, co daje nam też, myślę, takie dobre zaplecze do dalszej działalności. Kolejnym etapem w naszym rozwoju, a zarazem sukcesem jest to, że sięgnęliśmy po środki bezpośrednio z Komisji Europejskiej. Jesteśmy jednym z nielicznych, jak to się mówi, graczy w Polsce, którzy bezpośrednio aplikują do projektów z Komisji. Dostajemy zaproszenia tam do różnych grup, w których bierzemy udział i myślę sobie, że to też jest takie strategiczne w naszym rozwoju, że nie tylko tutaj sięgamy po środki, ale to znaczy, że doceniają nasze dokonania i nasze działania w Komisji Europejskiej.
Czyli stajemy się tacy bardziej rozpoznawalni już.
Tak, na szerszych wodach, tak, nie tylko w regionie, bo myślę, że w regionie mamy rozpoznawalność, bo 25 lat jeździmy tutaj po różnych grupach, natomiast to pokazuje, że jakby swoim potencjałem możemy startować już też na równi z innymi organizacjami w skali europejskiej. Myślę, że to jest znaczące. I trzeci, on się bardzo wiąże z tym drugim, ponieważ dostajemy zaproszenia i wchodzimy w partnerstwa, które są na poziomie krajowym, czyli dostajemy zaproszenia do tego, żeby być operatorem na przykład jakichś środków finansowych z poziomu kraju. Zapraszają nas duże organizacje, takie znaczące na poziomie krajowym i myślę, że to też jest dla nas taki krok milowy, bo czasem po takim zaproszeniu naprawdę dużo musimy się przygotowywać do spotkania, co pokazuje, że to są dla nas nowe i mniej znane obszary. Bardzo rozwojowe, często wymagające od nas, jak to się mówi, przekraczania granic i wchodzenia w nowe kompetencje, ale to pokazuje, że idziemy do przodu.
Tak i dobrze działamy.
Tak, to nasze hasło przewodnie, które towarzyszy nam od 5 lat, od dwudziestolecia. Tu się dobrze działa albo OWOP dobrze działa. Myślę, że ono też bardzo dobrze oddaje taki główny cel i nurt naszego istnienia. Tak? My po prostu dobrze działamy.
Więc tak, wychodzimy na arenę już taką wyższą, tak, na arenę polską, europejską, a czy nie przestaliśmy zaniedbywać naszej lokalnej społeczności?
Absolutnie nie. Mam takie poczucie, że w naszym województwie od lat prowadzimy na przykład Podlaską Sieć Pozarządową i od kilku lat dzięki różnym i źródłom finansowania, ale myślę i dzięki temu, że w zespole jest nas więcej, możemy być bardzo blisko w każdym powiecie. Widzimy, że to, że jeździmy tam na spotkania, wspieramy lokalne inicjatywy organizacji pozarządowych, pojawiamy się na spotkaniach, seminariach, konferencjach, nie tylko w Białymstoku, albo pomagamy je organizować nie tylko tu, ale właśnie w gminach i w powiatach, bliżej mniejszych organizacji, bliżej osób, które tam działają, to dzięki temu znowu stajemy się bardziej rozpoznawalni. Nie każda organizacja ma szansę przyjechać na, nie wiem, spotkanie organizacji pozarządowych raz w roku, albo to nie jest też ten moment, to jest moment świętowania, a nie takiej codziennej pracy. I myślę, że nasza obecność naszych animatorów i animatorek właśnie w każdym powiecie powoduje, że my znamy naprawdę te lokalne społeczności. Ludzi, którzy są blisko mieszkańców, którzy znają swoje problemy. I bardzo często nasze inicjatywy, które podejmujemy, nie wynikają z tego, że my sobie je tutaj wymyśliliśmy albo powielamy coś, co jest w innych województwach. My staramy się pozyskiwać środki w odpowiedzi na te realne potrzeby, które są bardzo różnorodne i w stosunku naszego województwa do reszty kraju, ale też widzimy bardzo różnorodność w naszych powiatach, czego innego potrzeba w powiatach, nie wiem, południowych czy północnych, czy tych, które są skoncentrowane wokół dużych miast, czy tam, gdzie tych miast nie ma i ta społeczność jest rzeczywiście bardzo rozproszona i terytorialnie i ma zupełnie inne potrzeby związane z działalnością, z aktywizowaniem się, z byciem razem.
A jakie masz plany i marzenia dla OWOP na kolejne lata?
O, marzenia. Pewnie marzeń wiele, ale też po pierwsze chcemy dalej być blisko ludzi. Czyli mimo tego, że stajemy się organizacją rozpoznawaną też w kraju czy w Europie, to absolutnie nie będziemy zmieniać swojego kierunku, czyli chcemy być blisko ludzi. Ja wierzę w to i dla mnie największą wartością nie tylko naszego stowarzyszenia, ale i sektora są ludzie. Ludzie, którzy wierzą w to, że każda mała zmiana zaczyna się od małego kroku. Że lepiej jest robić częściej małe kroki niż jeden wielki i spektakularny, bo często te małe kroki zaprowadzają nas dużo dalej, czyli te zmiany się dzieją, więc to jest marzenie, ale też takie poczucie, że OWOP tworzą świetni ludzie i że to dzięki zespołowi, dzięki ludziom, dzięki relacjom, które budujemy, zachodzimy tak daleko. Czasem być może małymi kroczkami, ale Ale daleko.
A czego byś sobie i zespołowi życzyła z okazji tego jubileuszu?
Znaczy, myślę sobie, to jest takie marzenie, ale też taki kierunek, o którym bardzo dużo się w sektorze mówi. Dwa takie obszary. Życzyłabym, żeby sektor społeczny miał stabilniejsze finansowanie. Czyli żebyśmy trochę nie żyli od projektu do projektu i od tego, co dostaniemy czy nie dostaniemy. Niestety dotyka to nie tylko naszej organizacji, ale bardzo wielu organizacji. Mała ilość środków, niestabilność, przekazywanie tych środków w jednym momencie, a brak w innych powoduje, że bardzo trudno jest utrzymać działania na takim samym poziomie. To, że sięgamy po środki z Unii Europejskiej, powoduje, że mamy większą stabilizację w funkcjonowaniu, ponieważ te projekty są dłuższe, długoterminowe. Więc myślę sobie, że takie życzenia stabilności finansowania dla całego sektora są ważne. Ale też myślę sobie o takiej zmianie pokoleniowej. Ta zmiana pokoleniowa znowu, ona jest, ona się dzieje. I chciałabym, żebyśmy jakoś nie walczyli z nią, nie mówili, że a kiedyś to było inaczej, trochę w domyśle lepiej. Jak zdarza mi się pracować w grupach takich różnych pokoleniowo, to bardzo często mówi się, u nas było lepiej, czyli w naszym pokoleniu. Ja traktuję, że nie było lepiej, było inaczej, bo był inny świat i żebyśmy z takim dużym zrozumieniem podchodzili do tego, że te zmiany są nieuniknione. I myślę sobie, że jeżeli będziemy mieć w sobie dużo zaangażowania, dużo otwartości, wiele empatii na to, co się dzieje wkoło, to łatwiej nam będzie podążać za tymi potrzebami, nie porównując się do tego, że kiedyś to było lepiej, bo ludzie mieli to czy tam. No i myślę sobie jeszcze o takim zjawisku, o którym też się mówi, nazywa się go bardzo mocno, mówi się o kryzysie przywództwa w sektorze. To jak myślę o życzeniach, to myślę sobie, że chciałabym tak przygotować się kiedyś do zmiany i do tego, żeby był ktoś, kto będzie kontynuował naszą misję. Nie tylko z poziomu prezesa, ale też zarządu i członków stowarzyszenia, bo dla mnie bycie członkiem stowarzyszenia to też bycie ekspertem i liderem w jakimś swoim obszarze. Myślę sobie, że to też jest bardzo ważne, ponieważ ta odporność psychiczna, mówi się o wypaleniu zawodowym, że wiele czynników wpływa na to, że jednak są momenty, w których czujemy brak wiary czy sensu w to, co robimy.
No właśnie, czyli ten kryzys wynika bardziej z tych takich odgórnych rzeczy.
Trochę pewnie jest też wynikiem tej zmiany pokoleniowej, tak, ale rzeczywiście te czynniki zewnętrzne, czyli ta sytuacja pandemiczna, niepewność wynikająca z sytuacji gospodarczej czy wojny, która toczy się tuż za naszą granicą, na pewno nie pozostaje bez znaczenia w tym obszarze.
Co Cię osobiście motywuje do pracy w trzecim sektorze? Jakie wartości są dla Ciebie najważniejsze w tej pracy?
Ja jestem osobą, która doświadczyła pracy w różnych sektorach, w publicznych, trochę niewiele, ale trochę jednak w biznesowym i w naszym społecznym. I myślę, że ten trzeci sektor daje mi największe poczucie takiego spełnienia w pracy. Dla mnie bardzo ważni są ludzie, a to właśnie w naszym sektorze ci ludzie są najważniejsi. To sektor społeczny dla mnie to ludzie, wartości, misja, chęć zmiany. A to mnie właśnie motywuje. To, że mogę pracować, ale przede wszystkim pomagać innym. Że tworzyć coś dobrego ze swoim zespołem, ponieważ moje korzenie sięgają pracy w harcerstwie, więc jakiś system wartości, ideałów i pomagania innym. To jest coś, co naprawdę daje zaangażowanie i napędza do działania. Tak naprawdę projekty, wskaźniki czy liczby często bywają wtórne, bo my potrafimy pojechać do małej miejscowości, często w sobotę albo w niedzielę. I jeżeli organizacja mówi, słuchajcie, nie mamy pieniędzy, to mówimy, to nic, to może następnym razem. Ale my jedziemy, bo wierzymy, że tam będzie zmiana. I to jest chyba to coś, co bardzo motywuje mnie do pracy i napędza. To sprawia, że jestem zaangażowana. Mam znajomych, przyjaciół, którzy zazdroszczą mi takiego poczucia motywacji i zaangażowania. Oni mówią, w tobie widać radość, jak ty idziesz do pracy, mimo tego, że jesteś zmęczona i ciężko pracujesz. I myślę, że to jest taka najlepsza odpowiedź, że jestem w dobrym miejscu. Tym bardziej, że mówię, byłam w innych miejscach, które też mi są sercem bardzo bliskie i coś mi tam przeszkadzało. A w sektorze, mimo braku stabilizacji finansowania, mimo, jak to niektórzy mówią, no czasami dużej niepewności, czasem tak może być, to jednak biorą górę te wartości, które są ważne. Ludzie i relacje. Że to jest nie tylko dla mnie, ale dla ludzi, którzy są w sektorze od lat, bardzo motywujące. Myślę, że dla mnie największym napędem jest praca z drugim człowiekiem.
Iwona, bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę. Trzymam kciuki za kolejne 25 lat OWOP i za to, żeby Wasza praca dalej przynosiła ludziom tyle dobra. Dzięki raz jeszcze.
Ja też dziękuję bardzo.
Materiał powstał w ramach projektu NGO Media Hub Podlasie, który został dofinansowany z programu Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030.